1912 Warta Poznań. 1912 Warta Poznań. To wspomnienia, to historia, to ten rok 1912. Warta Poznań, nasz klub. Zielono-białe barwy mają małą liczbę, ale nasza jakość daje nam siłę. Spójrz na wyjazdy, zawsze ktoś jest. Wytrwali kibice kilometrów nie liczą, nigdy nie milczą. Gardła ścierają trzy punkty nasze. Zwycięstwo wygrana, przeciwnik na kolanach. To jest miłość do klubu, Warta ukochana gra do dziś. Pokonamy wszystkich, marzy się nam iść. Jeszcze 3 lata, 100 świeczek zapłonie. Ukochana Warta zasiądzie na tronie. Jestem pewien, jestem przekonany, że nasza Warcianka osiągnie po raz trzeci sukces. Warta Poznań. Kibice są jej plusem, jesteśmy z piłkarzami, trzymamy za nich kciuki. Warta Poznań, po zielono-białych barwach nas rozpoznasz. Kto ma wiedzieć, ten wie, co to BWP Group. Poświęcenie i trud, idziemy przed siebie jak nasza drużyna. Po porażkach plecami się nie odwracamy, jeszcze bardziej przy Warcie się trzymamy. Coraz większe między nami więzi, gdy finansowe problemy, groźba upadku klubu, brak sponsora, brak wsparcia od miasta, od kochanego prezydenta. Nie odeszliśmy, czekaliśmy, wierzyliśmy, że tradycji stanie się zadość, że nasza Warta nie odejdzie w zapomnienie. 1912 to te korzenie, to kibiców połączona siła na trybunie, na drodze dębińskiej. Doping sunie, przemyślana oprawa, to Warta nasza ukochana. Przemyślana oprawa, nasza Warta ukochana. Warta Poznań gra do dziś, pokonamy wszystkich, marzy się nam iść. 1912, Warta Poznań.